Poprosimy o ocenę, panie trenerze, tego spotkania.
No co tu oceniać? Dostaliśmy lekcję siatkówki, no i trzeba po prostu pracować dalej i wierzyć w to, że w następnym meczu będzie lepiej.
Co dobrego z tego meczu trzeba wyciągnąć i przenieść na środę do Tarnowa?
Wie pan co dobrego? No na pewno próbowaliśmy walczyć, natomiast po drugiej stronie stał klasowy przeciwnik i wypunktował nas tak jak, nie wiem, w boksie i nie potrafiliśmy po prostu skończyć od drugiego seta, bo w tym pierwszym jeszcze nasz atak nie wyglądał najgorzej, no od drugiego seta już po prostu nie potrafiliśmy skończyć i to martwi trochę, bo na treningach to wygląda dobrze i te nasze środki bardzo dobrze funkcjonowały, natomiast dzisiaj gdzieś to nam nie chodziło tak jak na treningach.
Jakie podejście do derbów południa?
Nie, no bo to wiadomo, że my tu nie mamy co się nastawiać, bo to jest klasowy zespół BKS-u, a tutaj teraz przed nami jest najważniejszy mecz i jedziemy się bić.
To, że ten mecz z Tarnowem tak szybko, w połowie tygodnia, to dobrze?
Ja wiem normalnie, no to tak liga rządzi, tak zaplanowali mecze i my na to nie mamy wpływu, musimy się przystosować. Tak samo Tarnów dzisiaj grał mecz z WKS-em, my graliśmy dzisiaj z BKS-em i w środę spotykamy się razem.
Recepta na nich?
Dobrze grać, to mówię, żeby dziewczyny po prostu odważnie sprzedawały to, co na treningach, bo na te treningi wyglądają dobrze, natomiast no jeszcze gdzieś czasami, no nie wiem, czy trema chyba nie, ale to po prostu dobrze poukładany zespół z drugiej strony i nam tam naprawdę jest ciężko się po prostu zmieścić.
Prosimy.
Na pewno bardzo cieszymy się przede wszystkim z wyniku, bo kolejny raz wygrywamy 3-0. Myślę, że styl nie był bardzo dobry w naszym wykonaniu. Przede wszystkim na pewno ilość bloków była na dobrym poziomie, natomiast ilość błędów była bardzo zła i nad tym musimy na pewno popracować, jeżeli chcemy grać dalej dobrze w siatkówkę. Na pewno wynik cieszy. Wiedzieliśmy, że Mielec to jest solidna ekipa i dobrze poukładana i jeżeli nie odrzucimy ich od siatki, będzie nam bardzo ciężko. Udało się nam to zrobić, chociaż było to okupione bardzo dużą ilością błędów na zagrywce, z czego nie jesteśmy na pewno zadowoleni i to jest coś, nad czym musimy pracować. Pojawiły się 2-3 przestoje, natomiast na pewno wynik cieszy i wynik jest po naszej stronie, więc wracamy uśmiechnięci.
Co z tego meczu dobrego wyciągnąć? Nie wiem, teraz to mi jest ciężko powiedzieć. Nie wiem, co mam powiedzieć teraz, szczerze.
To, co trzeba zmienić, żeby wygrać w Tarnowie.
Co trzeba zmienić? No myślę, że chyba każdy element po trochu trzeba zmienić. No i czekamy na ten mecz środowy.
Łatwo czy trudno się tak przedstawić zespołu z czołówki, gdzie tam, umówmy się, porażka gdzieś jest kalkulowana. 3 dni trzeba pojechać na derby i tam po prostu trzeba wygrać. Zupełnie inny kaliber, inny ciężar, inna półka.
No, oczywiście, że ciężko. Dzisiaj grałyśmy z zespołem z góry tabeli, ale to nie jest no, wymówka, żeby oddać mecz, ale jedziemy w środę i nie mówię, że jedziemy po 3 punkty, nie mówię wprost, ale no, takie są założenia, żeby ten mecz urwać punkty, może wygrać mecz, tak?
Czy było coś w dzisiejszym meczu, co zaskoczyło Was w tym spotkaniu?
Myślę, że chyba nic nas nie zaskoczyło, bo wiedziałyśmy, że Bielsko ma na pewno dobry blok i tych bloków dzisiaj chyba było no, naprawdę multum.